Siemaneczko, z tej strony Wazzi, witam was serdecznie w tygodniu 14 i pierwszy raz z widzami będziemy tutaj nagrywać zadania Ogień Ogniem. Okej, fajna nazwa. Ale zobaczymy w ogóle, co tutaj da się znaleźć.
Co są za w ogóle wyzwania?
Nie wiem, bo czwartkowe wyzwania są jutro, tygodniowe, a dzisiaj to są takie wyzwania chyba, żeby po prostu nadrobić expa, jak ktoś jeszcze nie ma 200 levela.
Chyba tak.
No ale sprawdźmy w ogóle, co się da tutaj znaleźć.
O wow. Stałem.
O!
Działało
Rzeczywiście są łuki pierwotne.
No są.
Okej, dobra. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazilandia. Bela.
Chyba tak.
No ale sprawdźmy w ogóle, co się da tutaj znaleźć.
O wow. Stałem.
O!
Działało.
Rzeczywiście są łuki pierwotne.
No są.
Okej, dobra.
Są.
No i pierwsze zadanie, jak tutaj widzicie, polega na zranieniu przeciwnika łukiem pierwotnym. O dziwo, dodali łuki pierwotne. Znalazłem jeszcze ognisty.
Same łuki mi dropią, fajnie.
Same łuki. Aha, <laughs> czyli teraz to same łuki są. Co tutaj jest? Przez te krzaki nic nie widać. I wrócił oddech smoka. Jest to taka potężna strzelba.
Pompa była kijowa.
No co, raz strzeliłeś, zabijałeś albo ginąłeś.
Nie. Wyglądał tak. 3 razy 30. Spadł zranionego.
Nie, no to ja pamiętam, że ona mocniej, ale to z bliska.
No dobra, a tak pompa zabierała ci 4 amunicję.
No całą, <laughs> to pamiętam, to było tak.
Nie opłacało się jej brać.
Ładujesz pół godziny pompę, o.
Tak, i giniesz, to wiem, to pamiętam.
No.
Jak zbudowałeś, to jesteś martwy. To rzecz...
Czy nie, może grać double pompę, że jeszcze drugą pompę jest przy okazji, ale...
O! Karol, dzięki, widzę. Lecę po tą strzelbę pierwotną.
No dziwne jest.
To jest strzelba... Oddech smoka.
Wspaniała nazwa.
Dobra.
Ale ma mały zasięg w ogóle podpalania, co jest?
I szukam jeszcze siorbu, bo to mnie ciekawi. Czy rzeczywiście tym siorbem da się ugasić pożar? Ja sobie nie przypominam, żeby...
Teraz ta aplikacja miała 2,5 giga, żeby takie gówno się zrobiło.
No cóż.
2,5 giga? Co?
No a to ja miałem.
Jesus Christ.
Ale to jeszcze w zeszłym tygodniu było jak.
O nie, łuk pierwotny prawie zgubiłem.
Bo ja w ogóle nie grałem dzisiaj, tylko teraz dopiero zacząłem.
Dobra, to uciekamy. Na słodkie skrzyżowanie. A może w dropach będą? Dobra, i może tak, rozpoczniemy tutaj od zadania. Zadaj obrażenia przeciw... Nie. Podpal budowlę. O, 50 budowli. Myślę, że to szybko będzie do wykonania. Wystarczy jedno drzewo podpalić, to się zaraz 50 budowli podpali. Już jest 14.
Szkoda, że łuków nie ma na żabce, Le.
O! Znalazłem jeszcze siorby.
Bo łuki były fajne. Fajnie się strzelał z nich. Lepiej niż snajpy się wrażenie.
No jak widzicie, podpalacie drzewa, pożar sięga niemalże wszystkiego. Tylko czy na drzewach zalicza? Nie, na drzewach nie zalicza. Tam jest jakaś budowla. Czy te kamehamechy są w dalszym ciągu?
No to wygląda.
O nie. A poważnie? A nie widzę, żeby coś spadało.
Nie. No ale ktoś ma.
A może schował sobie w namiocie?
Może.
Nie wiem.
Zazwyczaj tak jest.
Gonimy tutaj z kamehamechą. Dobra, jak widzicie, po prostu to ma kilka etapów, czyli podpal 50 budowli, 150, pewnie później 300, 500, 1000 i 1500. Tak mi się zdaje.
Moją piromanię.
Coś takiego, tak więc no troszeczkę to zadanie zajmuje. No ale przejdziemy do kolejnego i sprawdzimy. Następnym zadaniem jest zgaś pożary budowli przy użyciu siorbu. To jest dosyć ciekawe, bo to jest 0 na 100. To co ja mam 100 siorbów zebrać?
Nie, bo ci odnawia ciągle.
A co tym siorby się odnawiają?
Znaczy weź co...
Nie, chodzi mi ten. O bandażownicę.
No. A bandażownicę masz.
No, ona może wypaść tego.
Z czego?
Ja normalnie to jest.
No. No wiesz, no z skrzynek.
A, okej, w taki sposób.
Chyba znalazłem.
A ciekawy jestem, czy ten zwykły siorb, czyli tak jak słyszeliście, możecie sobie używać bandażownicy. A zobaczę jeszcze na przykład, czy jak podpalę tak budowlę, to mogę użyć tego siorba. Podpali? Nie, nie podpala.
Mogę na chwilę pożyczyć tą bandażownicę?
Gdzie jesteś?
Co to było? Dzięki. Chcę zobaczyć, jak to się... A, normalnie, czyli tak jak widzicie, zbieracie bandażownicę. Staki wam lecą i sobie odnawiacie i po prostu gasicie. W koło nie trzeba się bawić jakimiś turpami.
To trochę się długo odnawia.
No, strasznie długo, jak na 100 i to jest chyba etap.
No.
A nie, jest jeden, dobra, jest jeden.
Nie. Podważysz o parę ścianek i to ci się szybciej jakby robi, ale tak to zgubiłem już mam około 40 tego.
No, dużo. Bardzo da... A spróbuję jeszcze...
Zawsze na etap.
<gasps> Tutaj ktoś podpalił.
Piroman.
Splashem też chyba można.
O, i tutaj można kilka naraz gasić.
Tak, splashem też można.
No to spoko, czyli są sposoby na to. Jak to szybciej robić.
No, jak widać. Bo teraz splashem walnąłem i to działa.
Czyli no, jak widzicie, najlepiej po prostu znaleźć dropa bandażownicę na naparzance, podpalacie wiele budowli, no i gasicie również wiele. Lecimy z kolejnym zadaniem. Następne zadanie polega na zadaniu obrażeń przeciwnikom z odległości mniejszej niż 10 metrów ze strzelby Oddech Smoka. Czyli to jest coś takiego, strzelba Oddech Smoka. O, kolega tutaj kampi idealnie. Cześć kolego Wejderze. Ups. Ups, jeszcze się podpaliłem. A i najgorsze jest to, że ta broń się przeładowywuje pół godziny. To jest masakra.
To prawda.
No.
O nie, głaz mnie... Jednak nie. O, widzę przeciwnika.
Aha.
A tam wszyscy polecieli do tej teleczki, bulmy.
Ta.
Okej.
Rzucili się.
Trzymaj, Cookies, ja ci oddam tą bandażownicę. Chodź do mnie.
Zrobiłeś tego questa?
Nie, nie zrobiłem, ale i tak robię teraz kolejnego. Trzymaj.
Dobra, i wracam tutaj do zadania ze strzelbą Oddech Smoka. Dobra, widzę tutaj kolegę. On się nawet nie spodziewa, że go podjadę.
Oni się nigdy nie spodziewają.
Oni się nigdy nie spodziewają, zwłaszcza jak masz oddech smoka.
Oh my gosh, świat płonie.
Uciekł mi. Uciekł mi. Gdzie on jest?
Nie wiem, mam nadzieję, że te questy były takie, że musisz podpalić budowlę albo coś takiego.
Na dachu.
A to za dużo zrobili, naprawdę. Tam 50, 150. Nie.
O, super. Ogień go zabił.
O! Jest?
Jak były te pierwsze dni, to było to, że podpalił budowlę.
Jest? I zginął. To znaczy tutaj kogoś znajdę z tą strzelbą.
A,
Mam dopiero 28 obrażeń, co jest? No 800.
co tak mało?
Nie wiem. Ta strzelba tak bije słabo. Dobra, kolejny tutaj. Kamper.
Najgorsze chyba to, że mi ciągle gaszą te pożary.
O! Jaki pan Edit. Edit Master. O! Teraz zadało mi znacznie więcej wrażeń wbitych.
O, ale ta pompa jest kijowa.
Ciężkie są te questy, szczerze, są chłodne.
Oh my god. Jeszcze ammo z łuku. Wspaniałe.
No, amunicji w ogóle też nie mam.
A z łuku. No, u mnie też cienko.
No i mi zabrał, no, Mida też.
To się wszystko pali. O, jest.
A to nawet nie było z 200.
Znaleziony. To na pewno było poniżej 10 metrów.
Fajne ammo.
Więc przy tym zadaniu, no to chwileczkę sobie pograć na tym trybie naparzance, żeby wykonać te wszystkie zadania.
W ogóle tutaj leży ten, siorbowiczny. Znaczy w takiej dziurze.
Ślepownica leży?
No, ale cię nie mogę znać, bo no, nie zobaczysz tego.
A w którym miejscu mapy?
Tam gdzie takie dwie koparki, to jest dziura w drodze.
To jest przed Tiltedami, czy na zachód, czy w którym miejscu?
Na wejściu, jak tam jest te pole bitwy.
Dobra, już wiem.
Nie wiem, czy znajdziesz, bo znalazł.
Może jednak nie.
O, wspaniała pompa. Też wspaniała, naprawdę.
To jest od strony stacji benzynowej, czy tam obok busa startowego?
No tak jak jest te dwa budynki.
Dobra, wiem. Dobra, lecę, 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 lecę.
Te dwa budynki w kształcie L.
No nie strzelajcie po mnie.
Będą strzelać.
Lecę po... Dobra, nie dojdę tam. Za bardzo mi zbili, ale widzę tam śrubownicę. Ona jest dokładnie pod koparką.
Jak oni tym kamieniem nie dostali?
Tak. Chciałem. Tylko ona bije po 10, ta strefa.
Bije? To się bije.
No. Dobra. Zrobię to. Zrobię to. Mam ją.
Mam.
<laughs> Mam ją.
Się nie biło ta strefa.
Brawo.
Oj, dzięki. O, mam -1 stack.
No, widzisz, mówiłem.
Brawo ja.
Brawo.
Tutaj widzę niezły Mortal Kombat.
Nie wiem, gdzie to poleciało.
Czy jedni podpalają, a inni gaszą.
No.
Mega. O, kolejny afker.
A nie trafiłem w ogóle.
Się go regeneruje, nie? Bo
No, wsadzone.
Potrzebuję strzałę jedną.
Ja mam 5 strzał.
O nie, to się skończyło. Nie zrobiłem jeszcze jednego zadania.
Nie ładnie. Zrobiłem 2 etapy.
Okej, czyli ostatnie zadanie, które tutaj mi zostało do wykonania, jest nim <clears throat> trafienie przeciwnika z pierwotnego łuku naciągniętego do pełni.
Mam łuk.
Masz łuk. Zdaje mi się, że zaraz będę ich miał 10. Na Daily Bugle.
Dobra, nie hejtuj mnie, tylko trzymaj łuk.
Gdzie jesteś? Oj, dziękuję. Oj, dziękuję.
Ten przycisk. Co ja mam takie lagi? Co jest? Halo.
Nie wiem. Wiem, że już strefa idzie, a dopiero wylądowaliśmy.
Ale ja chodzić nie mogę w ogóle.
Koncepcja.
Jest dziwne.
O.
Strefa kiedyś wolniej leciała, teraz w ogóle tak przyspieszyli tą naparzankę.
To lepiej.
No, zepsuli ją.
Strasznie.
I tam lepiej. Naparzanka to naparzanką, a nie jakąś trzeba wyzwanie.
Pamiętam, jak kiedyś chyba na telefonie próbowałem zrobić jakieś zadanie i to trwało pół godziny, bo tej naparzanki nie dało się skończyć. Wszyscy wychodzili. Były chyba dwie osoby na dwie i wszyscy się szukali.
Fajna zabawa.
No, fajna zabawa.
O, kogoś to pewnie budowli gdzieś.
Statek to
O, też mam tam.
O!
chyba najlepsze miejsce do podpalenia.
Srebrownica mam.
Mówisz?
No, bo cało z drewna jest. W ogóle to wszystko z tego z drewna.
Sprawdźmy to. A, armata się pali.
No.
Oj, świetliki jeszcze są. Oh my god, to się wszystko podpaliło.
A się miałem do tej skrzynki tyle.
150 podpaleń, czyli tutaj podpalenie statku robi cały etap zadania.
Serio?
No. 100 budowli chyba mi podpaliło.
I to się tylko tu opłaca siedzieć, bo to wszystko z drewna jest.
No. Tylko niestety strefa już bije dosyć sporo.
No. No dobra, jest strzelba, wspaniała.
Niestety.
Co? Ja coś zgasiłem?
Oh my god, cały statek się zjarał.
Niestety. O, przedostatni etap podpalania.
Dobra. <clears throat> Czyli ginę, lecę do strefy.
Mam dobry sposób na gaszenie tych budowli.
O, rzeczywiście spada to kamehameha. Tyle dobrze, że zrobili tego respa w strefie. Wcześniej, no pamiętam, popsuli, że no.
Wazzi. Jak chcesz gasić szybko te z fleszami, to zbuduj sobie drewnianego boksa, podpal go i zacznij go gasić czymś.
No. Okej.
No, to jest dobry pomysł.
I mega szybko ten robi się quest, questa robi.
Dobra. Łuk napięty w całości. Pierwsze trafienie. Oj, niestety ktoś mi w plecy strzelił.
To może być żmudne wyzwanie.
No nie, mam już 1 na 2, jest git. Muszę znaleźć jeszcze jakiegoś drugiego przeciwnika. Miałem przez chwilę tego buga pijanego mistrza, co ostatnio. <laughs>
A ten jest to piękny bug.
Tak, to było dobre. O nie, wilk mnie goni. Dobra, jestem ujeżdżającym wilka z łukiem.
Interesujący tytuł.
Dokładnie.
Chcesz srebrnicę Wazzi?
A w sumie.
No, nie gaszę te moje pożary, no.
To chodź do mnie, z tobą zrobię.
Dobra, tutaj jesteś.
Chcę być grzecznym piromanem i gaszę.
Dzięki. Czyli co, boksa mam budować szybko sobie?
Zawal boksa, tam kona na górze, kona w boksie i podpal to.
No ale ja z góry to mam po prostu strzelać do tego, nie?
I trzymaj się klikiem, zatrzymaj się trika.
Co on robi?
No ja idę jeszcze tego drugiego hita zrobić w pełni naładowanego łuku.
I to szybko wchodzi do tego.
No nie dadzą mi.
Nie dadzą. Jakiś trzeba AFK graczy.
O, trzeba jakiś AFK graczy, a nie czterech do mnie nawala. Znaczy mnie zabili, ale wilka zostawili. Proszę, jak miło. Okej. Tutaj siedzą wszyscy AFK. Dobra, jest. Naładowany, naładowany. Misja zaliczona. <laughs> Okej. Dobra, sprawdzę jeszcze ten... Sprawdzę ten motyw Cookieza. Czyli tak, robię sobie boksa.
No mi tu gasi pożar.
Robię boksa. No niedobrze, bo ktoś mi to podpala już.
To zgaś to po prostu.
Jeszcze mi trawy całą podpalił pod nim.
A, to się nie przeładowało.
Ups.
Lane jakie są.
Dobra, ja na spokojnie tutaj obok sobie zrobię.
Tylko Wazzi musisz to zgasić, a nie podpalić nawet.
No.
No.
Zrobię takiego większego. Dobra, Pikacz, idziemy stąd. Ale ta strefa zasuwa. Że macy się chociaż szybko zbiera.
Jesus Christ, te obrażenia z tej pompy.
No, 800. Miło.
No, powodzenia komuś. Życzę z tym.
Bardzo miło. Ale nie, jak heada walisz osobom, które są AFK, to szybko leci. Dobra, no i tak.
Dlaczego?
Podpalam boksa. Pyk. 4 ściany. Pyk, gaszę. No jest po 5. O. To jest akurat spoko.
Lepsza tak oczywiście.
Oj, Pikacz, popsułeś mi tutaj. Dobra.
Nieładnie.
To by było w sumie tyle z tych zadań. Ja nie będę tego wykonywać 10 razy w koło.
Zabiłem samemu się łukiem w ogóle.
Widzicie, o co chodzi. Mam nadzieję, że ta solucja wam się podobała. Jeszcze zrobię tak, o, otwartego. To będzie akurat dobre na miniaturkę. Podpalam boksa
Co jest?
i gaszę boksa.
Ty, zrobiłem tego.
Ale słyszałeś już? Tym?
Dobra, leci szybko. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Nie zapomnijcie podzielić się komentarzem, czy już zadania wykonaliście, czy jeszcze się z nimi męczycie, czy wam pomógł. Pamiętajcie o łapce, o subie, dzwonie, jeśli jeszcze nie followujecie, nie subujecie. Przypominam również, że posiadamy Discorda o wspaniałej nazwie Wazilandia. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to zachęcam do użycia kodu WazziGaming. Ja wam życzę miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych zadaniach, czyli prawdopodobnie jutro w zadaniach tygodniowych. I do usłyszenia, hejka. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!